Pozwól sobie pomóc. Dzisiaj kolejny dzień w temacie zarządzania sobą w czasie, w temacie tego, jak gospodarujemy tym, co wszyscy mamy porówno, czyli czasem. Pozwól sobie pomóc. Ileż to czynności można by zlecić innym osobom i zamiast się nimi zajmować, wykorzystać ten czas na coś, w czym my naprawdę jesteśmy dobrzy. Jeżeli czujesz, że nie masz czasu na wszystko, na co byś chciał mieć ten czas, zastanów się, które czynności możesz przekazać w ręce drugiej osoby. Bardzo często pewnego rodzaju stereotypy siedzą w naszej głowie i pewnych czynności nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić nawet, że moglibyśmy je przekazać komuś innemu. Przykładowo sprzątanie własnego mieszkania, sprzątanie własnego domu, sprzątanie biura. Jeżeli do tej pory ty robisz to samodzielnie, a czujesz, że zabiera ci to czas, że nie bardzo to lubisz, to zatrudnij kogoś. Niech przyjdzie do ciebie raz na tydzień pani, która zrobi ci porządek, ty jej odpowiednio zapłacisz, ale zyskasz cenny czas. Tak samo z różnego rodzaju innymi rzeczami, na które ty niekoniecznie musisz poświęcać swój czas. Nie jesteś jedyną niezastąpioną osobą w tej dziedzinie. Jeżeli masz obszary swojej działalności, które możesz przekazać drugiej osobie, zrób to. Tylko pojawia się tutaj kwestia poczucia obfitości, że tej osobie trzeba zapłacić. Po drugie, poczucia tego, że jednak ktoś inny jest w stanie równie dobrze, a kto wie, może nawet lepiej, zrobić daną rzecz. Jeżeli nie spróbujesz, to się nie dowiesz. Iwona, jak i również ja, zachęcamy do tego, aby starać się delegować różnego rodzaju czynności, różnego rodzaju zadania innym osobom. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia jutro.